Do głowy panu Zagłobie cisnęły się tysiące fortelów, ale właśnie dlatego, że ich było tysiące, żaden nie przedstawiał się jasno. Nie może już inaczej być, jeno skórą zapłacę, pomyślał i ruszył ku ścianie. Nagle uderzył głową o coś twardego. Zmacał, była to drabinka. Chlew nie był świński, ale bawoli i do połowy długości miał strych służący za skład słomy i siana. Pan Zagłoba bez chwili namysłu wylazł na górę. Po czym siadł, odetchnął i począł zwolna wciągać za sobą drabinkę. No tom jest i w fortecy, mruknął. Choćby też i drugą drabinę znaleźli, nieprędko się tu dostaną. Jeśli pierwszego łba, który się tu wychyli, nie rozwalę na dwoje, to się pozwolę na schab uwędzić. O, do diabła, rzekł nagle, istotnie będą mnie mogli nie tylko uwędzić, ale upiec i na łui przetopić. A, jakoś to będzie, mruknął pan Zagłoba i zbliżywszy się do dachu, począł z lekka rozrywać i unosić poszycie, aby sobie prospektus na świat otworzyć. Poszło mu to z łatwością, gdyż mołojcy rozmawiali ciągle pod ścianami, chcąc zabić nudę czuwania, a przy tym wstał dość silny wiatr i głuszył powiewem wśród pobliskich drzew szelest unoszonych snopków. Po pewnym czasie dziura była gotowa. Pan Zagłoba wetknął w nią głowę i począł rozglądać się naokoło. Noc poczynała już ustępować, a na wschodnią stronę nieba wstępował pierwszy brzask dnia, więc przy bladym świetle ujrzał pan Zagłoba cały majdan zapełniony końmi, przed chatą szeregi śpiących mołojców, powyciągane na kształt długich, niewyraźnych linii, dalej żuraw studzienny i koryto, w którym świeciła woda, a obok nich znów szereg śpiących ludzi i kilkunastu mołojców z gołymi szablami w ręku przechadzających się wzdłuż owego szeregu. To moi ludzie, których w łyka wzięto, mruknął szlachcic. Ba, dodał po chwili, żeby to byli moi, ale to książęcy. Dobrym byłem im wodzem, nie ma co mówić. Zawiodłem ich psu w gardło. Wstyd będzie oczy pokazać, jeśli mnie Bóg wróci wolność. A wszystko przez co? Przez amory i napitki. Co mnie było do tego, że się chamy żenią? Tyle miałem do roboty na tym weselu, ile na psim. Wyrzekam się tego zdrajcy miodu, któren włazi w nogi, nie w głowę. Wszystko złe na świecie z pijaństwa, bo gdyby nas byli trzeźwych napadli, byłbym jako żywo otrzymał Wiktorię i Bohuna w chlewie zamknął.
Tymczasem szarzało coraz bardziej. Okolice chaty poczęły się wychylać z cienia, dach chaty powlókł się jakoby srebrem. Już pan Zagłoba mógł dokładniej odróżnić pojedyncze grupy na Majdanie, już dojrzał czerwoną barwę swych ludzi leżących koło studni i baranie kożuchy, pod którymi spali mołojcy wedle chaty. Nagle jakaś postać podniosła się z szeregu śpiących i poczęła iść wolnym krokiem przez Majdan, zatrzymując się tu i ówdzie koło ludzi i koni. Chwilę pogadała z mołojcami pilnującymi jeńców i na koniec zbliżyła się do chlewa. Pan Zagłoba sądził w pierwszej chwili, że to jest Bohun. Zauważył bowiem, że strażnicy rozmawiali z ową postacią tak, jak podwładni z przełożonym. Ej, mruknął, żebym to ja miał teraz guldynkę w ręku, nauczyłbym cię, jak to nogami się nakrywać. W tej chwili postać owa podniosła głowę i na twarz jej padł szary blask świtu. To nie był Bohun, ale sotnik Hołody, którego pan Zagłoba poznał natychmiast, bo go znał doskonale jeszcze z tych czasów, gdy dotrzymywał Bohunowi kompanii w Czehrynie. Chłopcy, rzekł Hołody, a nie śpicie? Nie, batku, choć i chce się spać, czas by nas zmienić. Zaraz was zmienię, a wraży syn nie uciekł. Oj, oj, chyba dusza z niego uciekła, ojcze, bo się ani ruszył. Szczwana to liszka, a obaczcie no, co się z nim dzieje, bo on gotów się w ziemię zapaść. Zaraz, odrzekło kilku mołojców, zbliżając się ku drzwiom chlewa. Stoczcie też i siana ze stropu, konie wytrzeć, ze wschodem ruszamy. Dobrze, batku. Pan Zagłoba, porzuciwszy co tchu swoje stanowisko przy dziurze w dachu, przyczołgał się do otworu w stropie. Jednocześnie usłyszał skrzyp drewnianej zawory i szelest słomy pod nogami mołojców. Serce biło mu młotem w piersi, a ręką ściskał głownię szabli, ponawiając sobie w duchu śluby, że prędzej da się spalić razem z chlewem lub na sieczkę pociąć, niż żywcem wziąć. Spodziewał się też, że lada chwila mołojcy podniosą wrzask straszliwy, ale się omylił. Czas jakiś słychać było, jak chodzili coraz to śpieszniej po całym chlewie. Nareszcie jeden ozwał się. Jaki tam czort, nie mogę go zmacać, my go od tu rzucili. Niesamowity czy co? Skrzesz ognia, Wasyl, ciemno tu jak w lesie. Nastała chwila milczenia. Wasyl szukał widocznie hubki i krzesiwa, drugi zaś mołojec począł wołać z cicha. Pane szlachcic, odezwij się. Całuj psa w nos, mruknął Zagłoba. Wtem żelazo poczęło szczękać o krzemień, sypnął się rój iskier i rozświecił ciemne wnętrze chlewa i głowy mołojców przybrane w kapuzy, po czym zapadła ciemność jeszcze głębsza. Nie ma, nie ma, wołały gorączkowe głosy. Wówczas jeden z mołojców poskoczył ku drzwiom. Batku Hołody! Batku Hołody! Co takiego? Pytał sotnik, ukazując się we drzwiach. Nie ma lacha!
Jak to nie ma? W ziemię zapadł, nie ma nigdzie, o hospody, pomyłujmy, ogień krzesali, nie ma! Nie może być, oj, byłoby wam od atamana. Uciekł czy co? Pospaliście się. Ne, batku, my nie spali. Z chlewa on nie wyszedł naszą stroną. Cicho. Nie budzić atamana. Jeśli nie wyszedł, to musi gdzieś być. A wy wszędzie szukali? Wszędzie. A na stropie. Jak jemu było na strop leść, kiedy był w łykach? Durny ty, żeby on się nie rozwiązał, to by tu był. Szukać na stropie, skrzesać ognia! Sypnęły się znowu iskry. Wieść przeleciała wnet przez wszystkie straże. Poczęto się tłoczyć do chlewa z owym pośpiechem zwyczajnym w nagłych razach. Słychać było szybkie kroki, szybkie pytania i jeszcze szybsze odpowiedzi. Rady krzyżowały się jak miecze w boju. Na strop, na strop, a pilnuj z zewnątrz. Nie budzić atamana, bo będzie bieda. Nie ma drabiny, przynieść drugą. Nie ma nigdzie, skoczyć do chaty, czy tam nie ma. O, lach przeklęty! Leść po węgłach na dach, dachem się przedostać. Nie można, bo wystaje i podbity deskami. Przynieść spisy, po spisach wtedy wejdziemy. A sobaka drabinę wciągnął. Przynieść spisy, zabrzmiał głos Hołodego. Mołojcy skoczyli po spisy, inni zaś popodnosili głowy ku stropowi. Już też rozpierzchłe światło wniknęło przez otwarte drzwi do chlewa, a przy jego niepewnym blasku widać było kwadratowy otwór stropu, czarny i cichy. Z dołu ozwały się pojednawcze głosy. No, panie szlachcic, spuść drabinę i zleź, i tak się nie wymkniesz, po co ludzi trudzić? Zleź, zleź. Cisza. Ty mądry człowiek, żeby tobie to co pomogło, tak ty by siedział, ale że to tobie nie pomoże, tak ty zleziesz dobrowolnie. Ty dobry. Cisza. Zleź, a nie to ci skórę ze łba zedrzemy, łbem na dół w gnój cię wrzucimy. Pan Zagłoba pozostał równie głuchy na groźby jak na pochlebstwa i siedział w ciemnościach jak borsuk w jamie, gotując się do zaciętej obrony. Tylko szablę coraz mocniej ściskał i sapał trochę i w duchu pacierz szeptał. Ale tymczasem związano drabiny i przystawiono je do otworu. Źle było i po nich wchodzić, bo się zaraz wygięły na związaniu i szczeble cienkie trzeszczały pod stopami, które na próbę na najniższym stawiono. Ale począł wchodzić sam Hołody, wchodząc zaś mówił. Ty, panie szlachcic, widzisz, że to nie żarty. Uparłeś się na górze siedzieć, to siedź, ale się nie broń, bo my cię dostaniem i tak, choćby i cały chlew mieli jej rozebrać. Ty miej rozum.
Na koniec głowa jego dotknęła czeluści i pogrążyła się w niej zwolna. Nagle dał się słyszeć świst szabli. Kozak krzyknął strasznie, zachwiał się i padł między mołojców z rozwaloną na dwie połowy głową. Koli, koli! Zawrzasnęli mołojcy. W całym chlewie powstał straszliwy zamęt, podniosły się krzyki i wołania, które zgłuszył grzmiący głos pana Zagłoby. A, złodzieje, ludojady, a basałyki, do nogi was wytłukę, szelmy parszywe! W kilka chwil później trzy nowe ciała spadły na głowy stojącym w dole. Pan Zagłoba rozgrzany triumfem ryczał jak bawół i zionął takie przekleństwa, jakich świat nie słyszał i od jakich dusze niezawodnie zamarłyby w mołojcach, gdyby nie to, że wściekłość poczęła ich ogarniać. Niektórzy kłuli spisami strop, inni darli się na drabinę, chociaż w czeluści czekała śmierć pewna. Nagle krzyk się zrobił przy drzwiach i do chlewa wpadł sam Bohun. Był bez czapki, tylko w szarawarach i koszuli, w ręku miał gołą szablę, w oczach płomień. Przez dach, psia wiary, krzyknął, po życie rozerwać i żywcem brać. A Zagłoba ujrzawszy go, ryczał, chamie, pójdź no tu tylko, nos i uszy ci obetnę, gardła nie wezmę, bo to kata własność. A co, tchórz cię obleciał, boisz się, parobku? Związać mi tego szelmę, a łaskę znajdziecie, cóż, wisielcze, cóż, kukło żydowska, sam tu. Wychyl jeno łba na strop, chodź, chodź, będę ci rad poczęstuję tak, że cię przypomni twój ojciec diabeł i twoja mać gamratka. Tymczasem krokwie dachu poczęły jęczeć. Widocznie mołojcy dostali się nań i teraz rwali już poszycie. Zagłoba dosłyszał, ale strach nie odjął mu sił. Był jakby spity bitwą i krwią. Skoczę w kąt i tam zginę, pomyślał. Ale w tej chwili na całym majdanie rozległy się strzały, a jednocześnie kilkunastu mołojców wpadło do chlewa. Batku, Batku! Krzyczeli w niebogłosy. Bywaj!